Na początek widzimy tutaj kompresorek akumulatorowy w bardzo przystępnej cenie, niecałe 90 zł. Następnie widzimy tutaj powerbank, ładowarka akumulatorowa. Zobaczmy, co tam jest napisane. Niecałe 7 dyszek. No, powinno się nadać do samochodu. Bardzo fajny gadżet. Wszystko jest w zestawie. Później widzimy plandeki za 25,90. Widzimy wymiary 2 na 3. Gumowe dywaniki w przystępnej cenie, niecałe 3 dyszki, 4 sztuki. One są do docinania. Widzimy kabelki rozruchowe, przewody za niecałe 4 dyszki. Firma Dunlop. Wygląda dosyć, dosyć tutaj fajnie. Nie są to jakieś cienkie kabelki. Welurowe takie dywaniki za 3 dyszki, bardzo fajne. Folia karbonowa. Jakby ktoś chciał na przykład sobie okleić jakieś plastyczki, nie plastyczki, 50 na 100 cm. Bardzo fajne. Pokrowiec na kierę <laughs> za 19 zł w panterkę. Bardzo fajne. Tutaj fajny organizer za 9 zeta na płyty, nie płyty. Gąbka do deski. O, bardzo, bardzo ciekawa rzecz. I tanioszka 4,20. No, jestem ciekaw, czy to się sprawdzi. Wilgotne chusteczki. Kiedyś używałem, polecam. 4,50. 11 zł tutaj właśnie zestawik do czyszczenia szyb. Znaczy szmatki, ściereczki, gąbeczka widzę. O, i to jest coś fajnego. LEDy. LEDy w samochodzie. Jak ktoś by chciał sobie tutaj obświetlić samochód, powkładać w szczelinę. Tu widzimy instrukcję montażu. No ten pierwszy niecałe 2 dyszki, ten droższy ciutkę więcej. Następnie tutaj rozgałęziacz do gniazdka, odświeżacz powietrza. O, ja ten zestawik sobie kupiłem. Polecam, są różne zapachy. Ocean, Fruit i taki zwykły, już nie pamiętam.
Bardzo fajne, ja to polecam, ja to już testuję u siebie. Zapaszki, nie zapaszki niżej. Żaróweczki. Sądzę, że to w przystępnych cenach te żaróweczki są. I tu widzimy taki zestaw bezpieczeństwa do auta za 29 zł. Apteczki również za 3 dyszki. I wycieraczki. Jest tutaj bardzo szeroki wybór wycieraczek w przystępnych cenach. Nie wiem, jeszcze tych z Action nie kupowałem, lecz kiedyś pewnie kupię. Tutaj taki zestaw przeciw parowaniu na lustereczka. Tutaj spray. Bardzo przystępne ceny. Solidna skrobaczka do lodu. Bardzo fajna rękojeść. Tu mamy taką niby rękawicę, żeby sobie rąk nie odmrozić. Szeroki wachlarz zapachu za niecałe 5 zł. Szamponik. No, aczkolwiek teraz nie jest taka pora, żeby myć na dworzu, lecz bardzo fajne ceny tutaj. Pasty, nie pasty widzimy w bardzo przystępnych, fajnych cenach. W Action naprawdę jest mnóstwo takich rzeczy i w takich fajnych rzeczach, nie? Naprawdę w fajnych cenach. Tu mamy takie ręczniczki 13,50. Jest naprawdę ich dużo. Lejeczki różnej wielkości 3,50. Bardzo przydatna rzecz, także mamy taką fajną niby to plandeczkę, niby takie coś do zakrycia samochodu. Tu mamy pokrowce. Chyba jeden kolor. Odmrażacze, płyny, płyny, nie płyny. I jeszcze inne skrobaczki niż tamta wcześniej. Tu mamy taką teleskopową. O, tutaj zestaw naprawczy do odprysków na szybę, ściereczki, chusteczki, żaróweczki. Ja te z tego Grundiga naprawdę polecam, są bardzo fajne, za 20 zł. Fajna cena, zestaw bezpieczników. Także przystępna cena za 9,90. O, i to jest hitem, nie? Podświetlana taka zapalniczka, no ja nie palę, ale jak ktoś pali, za 11 zł. Luks, bardzo fajna cena.
I to było wszystko. Tak na szybko pokazałem, co można kupić tutaj odnośnie gadżetów, produktów motoryzacyjnych w sklepach Action. Możliwe, że w innych sklepach, w innych miastach jest jeszcze szerszy wybór asortymentu. Tutaj, gdzie byłem, był taki, nie inny. Pozdrawiam.